Siemanko, z tej strony Dar-Bud. No, wczoraj nas deszcz zegnał, także zamocowaliśmy sobie kosz dotąd i to było wszystko. Dzisiaj zanim się porozkładaliśmy, przemyśleliśmy, co mamy robić. No tak mówiłem, przywiozłem jednak tą maszynę. Tak, ona na mokro do płytek. Ale mówię, to jest dobrze, że wchodzi, bo mam z podnoszonym silnikiem, także w miarę te cięcie idzie. Tam na próbę sobie przyciąłem przy oknie. No, w sumie tam przy oknie mamy dwie sztuki przycięte, bo będą malowane. Ładnie to idzie. W sumie to można zobaczyć po tym. Bez wyszarpywania. W miarę. Jak się pomału ciągnie tą maszynę, to lepiej tnie. Jak za szybko, to wyszarpnie, ale jest ok. Przyjdzie farba z boku i będzie gites. No ale jednak no w sumie ten kawałek mamy docięte z kosy. Ale musieliśmy się wziąć jednak tutaj skończyć tą rynnę, bo nie skończyłbym kosza lub bym go nie zaczął tu ciąć. Dachówka nam przychodzi pod spód. Dachówką musimy wjechać tutaj aż do góry, bo podbitka teoretycznie będzie chyba ze skosa szła na całym domu. Także tam wypełniamy. Rozmierzona, strzelona dachówka. No i co, żeby z koszem wyjść, no to tu robiłem tak samo. No bo nie miałem czasu nagrywać, a dzisiaj tak wieje. Także połowy by nie było słychać. To jest pod spodem blacha zrobiona, pod tą dachówką. Ja może tutaj. O. Jest podłożona tam pod łatę, czy na łatę. To samo co jest zapierzenie na kominie, nie? I na to mamy zrobioną dachóweczkę. O, i tak to będzie to wyglądało. Także co ładnie sobie spłynie tu. No to wiadomo, mamy kawałek dachu. Także do tej rynny. Nie wiem, bo tutaj nie był policzony żaden lej spustowy, nic. Ja tak sobie to wyciąłem, o. Z jakimś tam luzem na śmieci. Chyba będzie to lepiej wyglądało jak ucięte na pion, nie? Blisko. No i co spłynie tu, no przelecieć raczej nie przeleci. Bo to będzie startowało na dachówę, więcej wyłapywała. Także bez kombinacji. Nieraz jak tam nie miałem dojścia, to używałem tej taśmy, nie? Dekarskiej. Żeby to wyścielić do odpływu. Ale tu akurat ładnie blaszka przypasowała. Także nie będzie problemu.
No i na tyle, no co, rynna, zaślepka. Tu mamy zaślepki, to trzeba je z uszczelniaczem trzasnąć. Przyniosłeś w ogóle? No, zaślepki? A. Bo w nich nie ma żadnych uszczelek z tej firmy, także tylko trzeba wypełnić to. Co to więcej, no i praktycznie nam zostały dwie do cięcia tył, no i mogę ten sobie trójkąt zamykać. I iść tam na górę trochę więcej miejsca będzie. To znowu zeszło pół dnia z jakąś tam, no ale to wiadomo, czołówka, struktonit. Żeby to jakoś wyglądało. No i żeby spełniało swoją funkcję, nie? Dobra, bo zaczyna wiać, to nic nie będzie słychać. No to się bawimy. Tam sobie już dociąłem, przemalowałem ranty. Tutaj też już wszystko mam poobrabiane. No z zamkiem potrzebne, tak od góry. No tak po kresce, tnij byle jak, bo to jeszcze raz będę mierzył. No tak tam pojedyncze sobie muszę teraz odkreskować, bo te mam co pocięte, to są już trochę wyżej.
Pytanie tylko, czy wiesz, czy tu, czy tu, nie?
Tnij. No to byle jak, bo i tak będę jeszcze raz znaczył, bo tam jest...
No chyba, że pytanie się, wiesz, czy od tej strony, czy od tej strony, nie?
Nie, nieważne. Tak trzeba to z grubsza uciąć, bo przecież nie wejdzie dachówka, bo jest kosz. Teraz dopiero dokładnie rozznaczę. O Jezu. No i tak by to wyglądało. Nie wiem, to inwestor chciał bardzo blisko siebie. Także ogólnie będzie wąski ten rowek. No w sumie to nie ma drzew, to mu się nie zasyfi, bo na poprzedniej tam budowie, jak robiliśmy, to jakby był wąski, a były same to pole, to dużo liści było nawiane.
No wiadomo, małe trójkąty, które już na zamek się nie powiesi, no to trzeba otwór przewiercić. Tak, jest tam otworek do przykręcania i drucik do następnej łaty i koniec. Na pewno nie żadne tam jakieś systemowe blaszki z drucikiem, bo kurczę, to była porażka, jak robiłem, to ja mówiłem, że powylatywały mi trójkąty, bo to nic nie trzymało. Ja nie ma jak to dziurka i drut i no chyba, że jest jakaś możliwość przewiercenia, nie? Oczywiście nie przez blachę. Także mam parę dociętych, to zamknę ten trójkącik i finito na dzisiaj. Szału nie ma, no ale chociaż mam obrobione tu wszystko, wystartowane. O, to jakoś to mamy. Szału nie ma, no ale zdaje się tutaj tę maszynę pozwoziliśmy wszystko. Poobrabialiśmy to, także... A czas to leci już w takich obróbkach masakrycznie, nie? A, widać tą linię? Może w tę stronę kamerę. O. No jest, wiadomo, tylko tego cycka odciąć boszem. Cała weszła. No i tu dopiero jak sobie wyjadę za to okno, no to sobie ewentualnie strzelimy tylko linię. O, to sobie przytniemy od razu. Ułożę sobie wszystkie. Odrysujemy, już będę miał przygotowane. Także muszę i tak lecieć od góry. Startować z tamtym, poobrabiać okna, poobcinać, no i dopiero polecimy, zamkniemy. Te też muszę mieć tu ułożone, żebym po prostu mógł ten komin zacząć obrabiać, nie? No nie, nic tu się nie pośpieszy niestety. Dobra, pozdro wszystkim.